Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją mojego kolejnego albumu. Miałam ogromną przyjemność wykonać ten album na zamówienie dla małego Nataniela. Będzie to prezent od babci właśnie dla niego. No myślę, że teraz bardziej dla jego mamy i taty, ale później myślę, że Nataniel będzie mógł oglądnąć ten album. Na początek chciałabym powiedzieć Wam odrobinkę o tym, czego użyłam do zrobienia tego albumu. A więc w albumie pojawi się ten dziurkacz brzegowy. Jest to dziurkacz marki DP Craft, taki bardzo fajny, uniwersalny wzór, bez problemu radzący sobie z gramaturą papieru 250. Użyłam również moich ulubionych, niezawodnych stempelków od Little Corner Design wraz z tuszem czarnym Stazona. Jeżeli chodzi o kolekcję papierów, którą tutaj użyłam, to pierwszy raz pracowałam z kolekcją Craft and You Design. Jest to kolekcja Baby Adventure. Już trochę czasu czekała na swoją kolej, na swoje użycie i tak się fajnie złożyło, że pani, która u mnie ten album zamówiła, właśnie tą kolekcję sobie wybrała. Fajna kolekcja, taka dziecięca ze słonikami, misiami, gwiazdkami. Ja oczywiście tutaj zostałam poproszona o skorzystanie z tych arkuszy błękitnych, raczej omijanie tych różowych, ale nie było to w ogóle problematyczne. Jeśli chodzi o kolekcję samą w sobie, to jest to kolekcja duża, 12 na 12 cali i mamy tutaj gramaturę 200. W środku znajduje się 12 arkuszy, 6 wzorów i ja użyłam dwie takie duże kolekcje, z czego zostało mi dość trochę ścinek i może dwa albo trzy arkusze w całości. Cały album wzbogacają napisy moje ulubione napisy od Mintay Papers, czyli naklejki tekturowe. Tutaj ich troszkę użyłam. Myślę, że przez to album fajnie się prezentuje. Ok, no i tutaj mamy albumik. Jak widzicie, na okładce znajduje się imię chłopca, jest to imię Nataniel. Myślę, że też bardzo fajne, oryginalne imię. I jeżeli chodzi o wymiary całego albumu, to jeżeli chodzi o okładkę, ma on wymiar 16,5 cm na 21 cm. W środku znajduje się 5 kart. Jest obity lnianym płótnem, nie lnianym, przepraszam, płótnem błękitnym, to jest płótno Wikitex Żagiel w kolorze błękitnym. I mamy tutaj podwójną wstążeczkę rypsową, białą i taką białą z napisem It's a Boy. Do tego enamel dots i piękna, duża grafika wycięta właśnie z kolekcji. Album pomieści zdjęcia 10 na 15 i 9 na 13. Kiedy dwójka ludzi się kocha, zdarzają się cuda. Napis z kolekcji Tiny Miracle. No i oczywiście w środku mamy maty na zdjęcia. Maty na zdjęcia 9 na 13 w tej dolnej kieszonce.
A w górnej kieszonce znajdują się maty na zdjęcia 10 na 15. I tak jak widzicie, ja starałam się używać mat zarówno białych, jak i takich oklejonych papierem skrapowym naprzemiennie, więc w każdej takiej kieszonce znajdują się zarówno maty białe, jak i maty oklejone papierem skrapowym. Album pomieści około 60-70 zdjęć, nawet więcej, jeżeli włożymy sobie więcej tych zdjęć do kieszeni, bo kieszonki są dość pojemne. Oczywiście papier musi się wyrobić, ja dopiero co skończyłam ten album, zaraz go wysyłam, ale chciałam Wam jeszcze oczywiście nagrać ten film, więc kieszonki jeszcze muszą troszkę popracować, ale tych zdjęć naprawdę mnóstwo się tutaj zmieści. Na pierwszej stronie 100% ideału mamy stronę otwieraną przy pomocy sznureczka woskowanego. Sznureczka używałam w kolorze niebieskim. Mamy tutaj nity z We Are Memory Keepers w kolorze żółtym. Tu jest ten słodki słonik. Otwieramy sobie na bok i w jedną i drugą klapeczkę i mamy tutaj miejsce na 3 zdjęcia 9 na 13 i tu dodatkowo mamy puste miejsce, dlatego że nie chciałam narzucać, w którą stronę to zdjęcie można przykleić. Tu bez problemu możemy sobie przenieść maty z kieszeni lub po prostu wkleić zdjęcie z białą ramką wywołane. Na kolejnej stronie to miłość bezwarunkowa. Mamy taką kieszeń dolną z dodatkową harmonijką na zdjęcia 9 na 13. Na tej harmonijce aż 4 zdjęcia 9 na 13 się nam zmieszczą i jeszcze dodatkowo z tyłu znajdują się maty na zdjęcia 10 na 15 cm, więc tak jak widzicie, album tych zdjęć dość troszkę pomieści i w kieszonkach jest dużo miejsca zarówno na maty, jak i na zdjęcia. Kolejna strona, mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma i mamy słodkiego słonika siedzącego na gwiazdce właśnie, więc stwierdziłam, że napis będzie tu idealnie pasował. Otwieramy sobie w ten sposób. Mamy kolejne miejsce na zdjęcie. Tutaj dwa kolejne miejsca i całość się nam oczywiście tutaj otwiera i mamy boczną kieszeń, w której również znajdują się maty na zdjęcia. Zdjęcia 10 na 15. Tutaj ta grafika słonika też jest wyeksponowana. Grafiki są dość duże, więc warto pamiętać o tym podczas pracy z taką kolekcją, żeby te grafiki też udało się wyeksponować. Tutaj po prostu po wyjęciu zdjęć grafika nadal będzie widoczna i będzie się też fajnie prezentować. Kolejna strona, czekaliśmy na Ciebie niecierpliwie, 50% mamy, 50% taty, 100% ideał. Znowu powtórzone enamel dots w kolorze takim, jakim kolor przewodni ma kolekcja, czyli właśnie tutaj jest ten żółty i niebieski. Otwieramy I tu mamy grafikę takiego słonika na księżycu. Mamy miejsce na dwa zdjęcia 9 na 13. Tak naprawdę tutaj można wkleić zdjęcie, nie ma problemu. Można też jakieś zdjęcie wyciąć i wkleić, albo można tą grafikę po prostu zostawić i może ona służyć w sposób ozdobny, bo naprawdę album pomieści wiele, wiele zdjęć. Kolejna strona z podpisem Nasz maluszek. Tutaj poprosiła mnie pani, aby nie było jakoś strasznie dużo miejsca na zapiski, więc dosłownie dwa małe tagi się znalazły tutaj wsunięte. Gdyby nie było potrzeby ich wykorzystać, to można je po prostu wyciągnąć i nie będzie to w żaden sposób zauważone, że czegoś nam tutaj brakuje, ale myślę, że też można wykorzystać je na jakieś drobne zapiski. Całość się nam tutaj otwiera, mamy miejsce na dwa zdjęcia 10 na 15, no i tak jak się pewnie domyślacie, to też się nam otwiera i mamy kolejną przestrzeń na zdjęcia. Codziennie uczysz mnie, jak mam Cię kochać. No i tutaj oczywiście wyciągamy sobie maty. I zobaczcie, jest cała kontynuacja grafiki umieszczona na tej rozkładówce. Mamy maty na zdjęcia, czyli album spełnia zarówno funkcję ozdobną, jak i funkcję użytkową. Także myślę, że tą kolekcję też w taki sposób warto wykorzystać, żeby zarówno grafiki były widoczne, jak i miejsce na zdjęcia. I kolejna strona, kochamy Cię, tak po prostu. I otwieramy w dół, i w górę, i w bok, i w drugi bok. Ale tutaj jest odpowiednia ilość magnesów. Tutaj jest magnes, tutaj też jest magnes, więc wszystko mocno się trzyma. Jest miejsce zarówno na zdjęcie w pionie, jak i zdjęcie w poziomie. Można sobie tutaj dowolne zdjęcie wkleić. No i oczywiście zamykamy sobie to w ten sposób i wszystko się nam ładnie trzyma. Kolejna strona, ogrom radości i tutaj mamy shakera, mikrokulki i cekiny. Wiem, że wiele osób ma problem z shakerami, że przyklejają się tutaj te mikrokulki i cekiny, ale jest na to naprawdę bardzo łatwy sposób. Wystarczy Wam Ania. I wiem, jak to śmiesznie brzmi, ale chodzi o płyn antyelektrostatyczny Ania. Do kupienia na przykład w Rossmannie. Przeciwdziała elektryzowaniu się, pomaga usuwać też sierść i ułatwia prasowanie, a ja stosuję go po prostu do psikania na shaker box, na tą folijkę i wtedy nic się nam tutaj nie przykleja. Ta rameczka dodatkowo jest miejscem na zdjęcie, bo tutaj bez problemu możemy sobie to zdjęcie wsunąć o, w ten sposób. I wtedy będziemy mieć tutaj zdjęcie maleństwa. A jeśli rodzice zdecydują się, że jednak chcą ten śliczny obrazek tutaj zostawić, też nie ma problemu, można zostawić. No i ta strona jest stroną typu pop-up, czyli otwieramy ją sobie w bok i mamy miejsce na kolejne 4 zdjęcia i to te duże, 10 na 15 z podpisem najcenniejsze chwile.
Kolejna strona, nieskończona miłość. I tutaj mamy maty na zdjęcia. Słonik, ptaszek, baloniki, czyli wszystko to, co jest motywem w tej kolekcji. I kolejne zdjęcia się nam tutaj zmieszczą, czyli taka klasyczna, prosta strona, którą ja też staram się przemycać w swoich pracach, bo w fajny sposób można przechowywać w niej zdjęcia. Ja wiem, że ja zawsze staram się tematy tak ułożyć, żeby one fajnie się prezentowały. I kolejna strona, rośnij zdrowo. Zdejmujemy to sobie. Mamy miejsce na zdjęcie. I te klapki otwieramy w bok, jedną i drugą. I mamy miejsce na zdjęcia 9 na 13. Całość również się nam wyciąga i mamy maty na kolejne zdjęcia. To, co jest naszym zamknięciem i miejscem na zdjęcie, możemy również tutaj po prostu zostawić, więc nigdzie się nam to nie zgubi, nie ma takiej obawy. Magnesy są tak zamontowane, żeby zarówno można było to zdjąć, jak i zostawić podczas przeglądania albumu. I całość oczywiście zamykamy sobie tutaj na magnes. I ostatnia strona, dziecko na pokładzie. Tutaj jest typowo pod zdjęcia strona zrobiona. Chciałam, żeby tych zdjęć naprawdę dużo się tutaj zmieściło i zobaczcie, mamy wodospad, na którym zmieści się aż 14 zdjęć, więc jest to naprawdę dość spora ilość zdjęć, 9 na 13. Bez problemu można sobie tu dwustronnie je wkleić. Mamy odpowiednie bigowanie zrobione, także kiedy wodospad od tych zdjęć zgrubnie, też wszystko się nam zamknie bez problemu. No i oczywiście jest związane przy pomocy sznureczka, więc nie musimy się martwić, czy na pewno magnes to utrzyma. I ostatnia już strona w albumie. Dziecko jest pięknym darem. I tutaj po prostu jest klasyczna dolna kieszeń plus dodatkowo wsunięta koperta kalkowa, dlatego że pani prosiła o miejsce na pieniężny podarunek, który później można wykorzystać, które to miejsce oczywiście można później wykorzystać na zdjęcia, więc pomyślałam, że tutaj akurat zwykła kieszeń się świetnie sprawdzi i dodatkowo właśnie kalkowa koperta, która będzie tutaj wystawać na czas wręczenia albumu, a później można ją po prostu wyciągnąć lub włożyć tam jakieś pamiątki, które też w albumie będą się fajnie prezentować. Tak wygląda mój album z tej kolekcji. Mam ogromną nadzieję, że się Wam podoba. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.